Księga Wyjścia, rozdział 27. Z drewna akacjowego sporządzisz kwadratowy ołtarz, którego długość i szerokość wynosić będzie 5 łokci, a wysokość 3 łokcie. W czterech jego narożnikach zrobisz wystające rogi, które będą stanowiły z ołtarzem jedną całość i pokryjesz je miedzią. Ponadto wykonasz kociołki na popiół, szufle, misy, widełki i pojemniki na rozżarzone węgle. Wszystkie te przedmioty zrobisz z miedzi. Sporządzisz miedziany ruszt podobny do sieci, a do jego czterech rogów przymocujesz miedziane pierścienie. Ruszt umieścisz wewnątrz ołtarza w ten sposób, by sięgał połowy jego wysokości. Do ołtarza zrobisz drążki z drewna akacjowego i pokryjesz je miedzią. Drążki włożysz w pierścienie po obu stronach ołtarza, aby można go było przenosić. Ołtarz ma być wykonany z desek i pusty wewnątrz. Niech zrobią go dokładnie tak, jak ukazałem ci na górze. Urządzisz również dziedziniec świętego mieszkania. Od południa umieścisz zasłonę z bisioru o długości 100 łokci. Zawiesisz ją na 20 słupach opartych na 20 miedzianych podstawkach. Haczyki zaś i uchwyty na słupach mają być srebrne. Podobnie od północy umieścisz zasłonę z bisioru o długości 100 łokci. Zawiesisz ją na 20 słupach opartych na 20 miedzianych podstawkach. Haczyki i uchwyty na słupach mają być srebrne. Od zachodu rozepniesz zasłonę na szerokość 50 łokci, zawiesisz ją na 10 słupach opartych na 10 podstawkach. Również od wschodu szerokość dziedzińca wynosić będzie 50 łokci. Umieścisz więc z jednej strony zasłonę o długości 15 łokci, 3 słupy oraz 3 podstawki i z drugiej strony również zasłonę o długości 15 łokci, 3 słupy i 3 podstawki. Nad wejściem na dziedziniec umieścisz kotarę o długości 20 łokci, wykonaną z fioletowej i czerwonej purpury, karmazynu i bisioru, bogato wyszywaną. Zawiesisz ją na 4 słupach opartych na 4 podstawkach. Wszystkie słupy wokół dziedzińca będą miały srebrne haczyki i uchwyty oraz miedziane podstawki. Długość dziedzińca wyniesie 100 łokci, szerokość 50, a wysokość 5 łokci. Zasłony dziedzińca będą wykonane z bisioru, a podstawki z miedzi. Wszystkie sprzęty świętego mieszkania, niezależnie od ich przeznaczenia, wszystkie kołki, nawet kołki od dziedzińca, mają być z miedzi.
Polecisz Izraelitom, aby dostarczali wybornej oliwy z tłoczonych oliwek do podtrzymywania płomienia, by lampa zawsze świeciła. Aaron i jego synowie zatroszczą się o to, aby w namiocie spotkania na zewnątrz zasłony, która kryje świadectwo, lampa płonęła przed Panem od wieczora aż do poranka. Będzie to wiecznym przykazaniem dla pokoleń izraelskich.